Przygody wujka Stacha ze Słonecznej Dąbrowy. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony wujek Stachu i dzisiaj porozmawiamy o Facebooku. Facebook. Portal społecznościowy założony w nowej erze przez człowieka myślącego Homo sapiens. Portal ten został założony tylko po to, żeby inne Homo sapiens mogły się na nim spotykać i rozmawiać. Zamiast wyjść i chodzić jak Homo sapiens, bo chodzi i sapie, to siedzą tylko na tych Facebookach i piszą. Z dziewczynami, z chłopakami, z kolegami, z koleżankami. A zamiast pójść i się spotkać, to oni piszą. Sam wiem, jak to jest. Sam byłem i jestem na Facebooku i tylko siedzę i piszę. I z kolegami, i z koleżankami, i się piszę z koleżankami, i z kolegami. I się pisze, bo to jest takie pisajdło trochę. Kolejny aspekt Facebooka to udostępnianie tych kwejków na kwejkach na Facebooku. Te wszystkie gry, te zaproszenia, przecież to zwariować można od tego. No a nie można? Wchodzi się na kwejka, a ta wszystkie tam jakieś przekleństwa i te inne, i są tylko jakieś jody małe i mówią, że melanż trzeba zacząć, bo weekend. Kto to w ogóle widział? Takie zachowanie u młodych ludzi. Taka propaganda prowadzona przez władzę, a przez kogo? Propaganda, żeby młodych ludzi nie wychowywać dobrze. A co wy myślicie? Że to tak nie jest? Najlepszy dowód na to. Piją te alkohole w tych gimnazjach. Piją, palo, zamiast się brać do roboty, to nie! Bawić się chcą. A zasłużyli na zabawę? Jak to w życiu łopaty nie mieli, betonu nawet nie wiedzą jak mieszać. Kto to widział, jak to mówiła moja koleżanka? Co to jest? Ja oczywiście sam jestem z tego pokolenia, ale w ogóle mi się wydaje, że my w dobrym kierunku nie idziemy. O nie! Zatracamy się w tych naszych wzorcach osobowych, pracocholikach. Ja daję wam pytanie na dziś. Dzisiejszy dzień, jutrzejszy Jeszcze pojutrzejszy i jutrzejszy, jutrzejszy, pojutrzejszy. A pytanie brzmi, po co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Nara!